Cześć. Właśnie sobie robię terapię osiołkową. Tak? Ono, onoterapię sobie robię. Robię sobie onoterapię tutaj z moimi ulubionymi osiołeczkami. Zobaczcie, jak u nas ładnie dzisiaj jest. Spadł śnieg. Jest około zera, więc nie topnieje. Osiołki mnie tutaj ładnie podskubują. Chodźcie tutaj, wyjdziemy, tu jest ładnie, na trawkę chodźcie. Czy trawka, trawka to jest schowana pod tym śniegiem. Ale naprawdę ładnie jest. Cała zima mogłaby być taka. Lekki mróz, śnieg. O, i słońce nawet tutaj się troszeczkę przebija. Tak, Sóweczko, podoba ci się taka pogoda? Podoba ci się taka pogoda? Jakby mi się bardzo podoba. O. Jacuś, Racuszka, Klapcio. Sami moi ulubieńcy. Sami moi <laughs> ulubieńcy. A Sówka odgania ode mnie. Ona chce być tylko głaskana. Ty jesteś najważniejszym prawie że osiołkiem tutaj. Prawie że osiołkiem. Jesteś muliczką. Tak samo jak ta koniczynka, ale ta koniczynka to dzicz taka, że nie wiem, trzeba będzie ją jakoś oswoić. No, o, Sówka, zobaczcie. Sówka chce, żebym ja głaskał tylko ją. Tylko ciebie, ale żebyś Racuszkę przeganiała, no przecież Racuszka to tutaj jest najważniejsza w tym stadzie prawie. Prawie że <laughs> najważniejsza w tym stadzie jest Racuszka. A nie, to nie Racuszka. Racuszka jest... A nie, dobrze mówię. To Racuszka, tylko tak troszkę od tego śniegu taka mokra jest. Ej, Sówka! Nie robimy, nie robimy tak. Jesteśmy grzeczni na filmach. <laughs> Dobra jest. O, proszę bardzo. Tutaj człowiek chodzi, a tu wszędzie się poniewierają kantary. Wszędzie się poniewierają kantary, bo już sobie ty też widzę, że coś tu wczepiłaś. Ej, Sówka, naprawdę się zdenerwuję. Odejdź, sio, sio, sz, sz, sio, sz, sz, sz. O, poleciał. <laughs> Trochę przegoniłem, bo tutaj mi film demontowała z osiołkami. Tak, Jacusiu? Dlaczego ta Sówka taka niegrzeczna jest? Ty grzeczny, Klapcio grzeczny, Racuszka grzeczna, Ferduś grzeczny. A Sówka psoci. Pewnie dlatego, no nie boimy się. Pewnie dlatego psoci, bo ona nie jest. O, już wraca. O, o, już położyła uszy po sobie. <laughs> Ułożyła uszy po sobie. Ty, psociuchu, grzeczna bądź, to nie będę cię przeganiał, grzeczna. Nie przeganiamy osiołków ani nic. Tu wszyscy chcą być na filmie. Ty jesteś sławną ośliczką, muliczką, ale są też inne osiołki, zobacz. No naprawdę dzisiaj jest ładnie tutaj. Tutaj za płotem takie pola mamy. Aż po horyzont. Tam jest taki padoczek, gdzie kucyki teraz stoją. No. Tutaj stoją osiołki. Pokażę od razu, bo mają taki fajny domek te osiołki, ale jak widać one się jakoś tam <laughs> zimy nie boją za bardzo, bo nie siedzą w tym domku. O, tutaj mają też dużo drzew, żeby się schować w cieniu, czy tam przed wiatrem, jak wiatr wieje. No.
Chodź, Sóweczko, pokażemy ten domek, jaki macie. Chodź, chodź, chodź. No tutaj jest taki domek, to była kiedyś taka jedna wiata, jedna część. Ale dobudowaliśmy tutaj drugą część. Już pokazywałem to na jakimś filmie, ale pokażę jeszcze raz, bo jestem z tego bardzo dumny, z tego miejsca. I tutaj jest w środku taki prawdziwy dom. Prawdziwy dom dla osiołków, o. Jest dużo miejsca. Także tutaj by mogło wejść nawet za trzydzieści osiołków, jakby była jakaś taka, nie wiem, bardzo, bardzo zła pogoda. Ale nie wiem, czy wchodzą. Czasami pewnie <laughs> wchodzą, ale... Bo widać, że tu są jakieś kupy, ale teraz dzisiaj na przykład yy, siedzą wszystkie na dworzu. Jest taki zrobiony szeroki wjazd, że możemy tutaj tym traktorkiem naszym wjeżdżać, żeby siano tutaj dołożyć im. Też możemy tym małym traktorkiem tutaj wjechać, żeby ten gnój wybrać, który tam się zbiera raz na jakiś czas. Tak, Jacusiu? Fajna ta wiata, fajny ten domek, co? Fajny. Fajny jest ten domek, tak. Ale dzisiaj jest taki, taka pogoda, że nie siedzą, bo z tego co wiem, to najbardziej one nie lubią, jak jest wiatr. Jak jest na przykład, no nie wiem, pięć stopni i taki wiatr zacinający, to one wtedy się najczęściej chowają do tej wiaty, a jak tak jest lekki mróz, czy tak jak dzisiaj na przykład, to sobie tam stoją, jedzą. O, proszę bardzo, następny kantar. Te kantary tu przerzucam wszystkie przez płot, a później jadę traktorem, rozbieram. Można je uprać, one się później, niektóre z nich nadają do użytku, niektóre już nie, bo są porwane. Porwane, bo wychodzicie między tymi drzewami, zaczepiacie się tymi kantarami, ściąga, ściągają sobie na przykład te kantary, nie wiem, wsadzą nogę pod kantar albo nie wiem, tu jakiś, no nie wiem, w każdym razie jakoś tam zdejmują te kantary, chociaż z ciocią Olą zapinamy je takie dosyć solidnie. Także fajnie, jakby taka zima była jak teraz, to by było super, tak? Ferdusiu? No. Ty to się cieszysz z tej pogody. Nie ma wreszcie tych much. Tak, w lato są straszne muchy i ten Ferduś jest biedny. Oj, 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 już nie będę ci nic robił. On, pamiętam, o dwa lata temu, jak zaczęliśmy go łapać, bo musieliśmy mu zabezpieczać te rany na nogach, to już od tych dwóch lat taki się zrobił. Podejdzie, <laughs> raz podejdzie, raz nie podejdzie, nie, bo boi się, że go po prostu złapiemy, coś będziemy mu robi-, robili z kopytkami. O, Ferduś, chodź tutaj, Ferduś, chodź. Czasami ma takie dni, że podejdzie, ale, ale najczęściej tak woli się odsunąć. Tu jest drugi osiołek bardzo podobny do Ferdusia, chyba jakiś brat cioteczny. Nie pamiętam teraz, jak ma na imię. Sówka, jak ten brat, brat Ferdusia ma na imię? Pamiętasz? Ty to wszystko powinnaś pamiętać, jak ten brat ma na imię. No, jak on ma na imię? Jak? A on tam właśnie stoi, idzie. Mi się często myli Ferdek właśnie z tamtym osiołkiem. No, wyleciało mi z głowy to imię. On też tutaj jest u nas dawno.
Bardzo jest podobny do Ferdka, też taki duży, ciemny. Trochę dłuższe ma w uszach. Ten jest bardziej śmiały, ten osiołek od Ferdusia, tak? Ty podchodzisz. Ty podchodzisz. Też nie jesteś jakiś super, super śmiały, ale trochę jesteś. Troszkę jesteś, tak? Tylko trzeba tak się troszkę boczkiem podejść, boczkiem. Była taka pani u nas, weterynarz jakiś czas temu, nauczyła mnie podchodzić do zwierząt. Bo się, ej, nie, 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 bo tą kurkę dzisiaj łatałem już, nos, fer, ten, klapcio. Już dzisiaj przyklejałem na tej kurce łaty, mam wszędzie porobione o takiej srebrnej taśmie, bo mi rozgryzają to. Była taka pani i mnie nauczyła, jak się łapie osiołki troszkę, tak? I kucyki, że trzeba tak podejść z boczku, z boczku, nie patrzeć w oczy, tak tutaj tak po grzbiecie pomuskać. A jak się podejdzie tak przodem, to one się troszkę mogą wystraszyć ludzie, <laughs> tak. O, masz fajny kantarek fioletowy, pasuje ci do koloru. Także tak tutaj u tych naszych osiołków to wygląda. Mają taki fajny padok też, to jakby taka troszeczkę górka jest w tym miejscu. I także tutaj jest sucho, nawet jak były te największe, największe ulewy, no to tutaj jakby ta woda się nie zbiera. Tam też z drugiej strony mam taki zrobiony, taki kanałek specjalny zrobiłem, żeby ta woda odpływała. Ale ten padok taki jest i też dużo drzew jest, nie wiem, najfajniejszy. <laughs> Osiołki mają najlepiej u mnie jednak, no. Bo ja was najbardziej lubię i najbardziej was lubię, osiołki. Kucyki też są superowe, ale osiołki są słodkie. Osiołki są słodkie. Także mają, tak się akurat przez przypadek stało, że mają najfajniejsze. O, ty jesteś też fajny. Wciąż tego kantara ci nie zmieniłem, no. A ty jesteś bardzo podobny do Jacusia naszego. No, te kantary musimy jakieś zrobić zamówienie na kantary, chyba jakąś zbiórkę zrobimy na stronie, bo nam wszystkie kantary poginęły. Dzisiaj łapałem takiego małego kucyka, calineczkę i nie było na niej kantara żadnego. Musiałem jakiś stary wygrzebać gdzieś znaleźć. No. Także mało mamy tych kantarów. Jak, jak możecie nam w prezencie, znaczy możecie nam w prezencie poprzysyłać tutaj od Mikołaja jakieś kantary. Najlepsze takie najmniejsze. Najmniejsze i rozmiar większy niż najmniejsze. O, a klapcio sobie, zobaczcie, jak stoi tutaj. Pod sosenkami. To też fajna miejscóweczka jest, zobaczcie, taki naturalny dach. No. Klapcia też bardzo lubię. On też mnie lubi. I Sówkę też, też, Sówkę też lubię. <laughs> Też cię lubię troszkę tak, jak psocisz, bo ty jesteś słodką psociuszką, słodką. O, Klapcio ma tutaj taką fajną, miękką mordkę. No chodź, nie, chodź, pokaż, pokaż, chciałem pokazać. Masz tutaj miękką mordkę tu na dole, miękką mordkę masz na dole, taką tutaj. No, mięciuteńką masz tutaj mordeczkę. Tutaj najbardziej lubię te takie ciesiołki.
Tak, ty też masz taką mordkę cienką. Ty masz trochę twardszą, ty jak koń masz już taką mordkę. A przyszły tutaj małe osiołki nasze. Tutaj za płotem mamy taki padok, który niedawno udzieliliśmy, gdzie przestawiliśmy wszystkie te dzikie konie, które stały tam z, z tyłu, z lewej strony. Tak, żeby można było je troszkę oswoić i żebyście mogli je zobaczyć podczas dnia otwartego. Także one sobie tutaj stoją i tak. No jest tam kapitan, takie jeszcze jest jakiś osiołek podejrzany, który nie wiadomo czemu jajeczka nie zostały gdzieś w brzuchu, także tam są takie podejrzane typy. A tutaj są osiołki, a, a tam dalej są takie całe stado spokojnych kucyków. No, także troszkę się rozgadałem, ale chciałem wam pokazać, bo jest ładna pogoda, naprawdę dzisiaj jest super tutaj. Pa, pa, do zobaczenia. Mam nadzieję, że na dzień otwarty będzie takie, takie słońce trochę i będzie taki mróz i śnieg.